Wykorzystując moją inność, od dziesięcioleci pracowałem około 50 dni w roku, robiąc przy tym to, co mnie naprawdę interesowało i zarabiając przy tym bardzo dobre pieniądze. I to wszystko bez jakiegoś zadęcia, występowania w telewizji, na wielkich konferencjach, bez upozowanych, profesjonalnych zdjęć, certyfikatów czy jakiejkolwiek reklamy. Tak samo zresztą było w życiu prywatnym, gdzie obok ciekawych zajęć od dziesięcioleci, będąc facetem mającym zaledwie 1,70 m wzrostu i sporą nadwagę, ciągle byłem we wzbogacających relacjach z ciekawymi i atrakcyjnymi kobietami. A w finale już od ponad 7 lat mam super żonę Karolinę, kobietę, która łączy urodę, inteligencję z ogromnym sercem, którym szczęśliwie ja zajmuję większość miejsca. Mówię to nie dlatego, żeby się chwalić, ale żebyś spojrzał na samego siebie i powiedział: jeżeli taki cholerny Aleks, taki jak on jest, może, to ja pewnie też. Możesz i nie szukaj teraz wymówek.